Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, to jest jak widzicie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Watch Dogs i jesteśmy tu, gdzie oczywiście skończyliśmy w poprzednim odcinku, czyli, czyli, czyli po tej misji e, z Klarą, gdzie najechali nas jacyś napastnicy, prawdopodobnie od Damien, Dam, Damiana, chyba tak, tak, Damiana, e, tak mi się zdaje, nie wiem, mogę się tylko domyślać. Ale chciałem zrobić tutaj właśnie to, to, tą sprawę z e, poszukiwaniem przestępstw, czy jakoś tak to się nazywało. Wiecie o sobie, o dobra, dobra, prawdopodobieństwo przestępstwa, okej. Teraz go tylko poczekamy, że, poczekamy tylko, żeby, wiecie, żeby ktoś podszedł, jakaś ofiara do niego podeszła.
Where the fuck do you think you're going?
O,
Oh God, what are you doing here?
We're not through till I say.
dobra, interwencja, interwencja szybka. Jep, jep, giń, frajerze. Przestępca zneutralizowany. Tak się to załatwia. Reputacja przynajmniej nam wzros-, wzrosła. Już zbliżamy się do poziomu zerowego reputacji, bo zawsze była na minusie. Tak to jest, jak się jeździ po przeciwnikach cały czas. A tu jest apteka. Czemu ja nigdy w aptece w ogóle nie byłem? Możemy się bryknąć. Zobaczyć, jak wygląda życie w aptece codzienne. Jak tam się, co tam się dzieje i w ogóle. To jest ten budynek, tak? To bo nie, co ja kurwa patrzę, to jest chyba to apteka. Ta, to jest apteka. Chciałem iść do sklepu z hot dogami zamiast do tego. Lekarstwa, składnik do, do... O kurwa, możemy prochy robić?
I don't like that one.
Aha, no premię do koncentracji, no to, to tak. Ale to, żeby to odblokować, to wiecie co trzeba. Trzeba, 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 trzeba zrobić. Um, rozdać skilla, żeby to zro- móc zrobić. Czekajcie, jedźmy, gdzie jest misja główna? Jest, misja główna jest tu, tak? Eee, co to jest? Kody Q R? O ja, możemy kody skanować. Tu, telefony na kartę. Daleko do tej misji? Niedaleko. Chyba się zgarniemy na misję. Tak mi się zdaje, że to będzie dobry pomysł się zgarnąć na misję. Więc co, lecimy na misję i, i dalej będziemy oczywiście myśleć i zastanawiać się nad dalszym przebiegiem naszych poczynań.
Myślicie, że tędy będzie dobra trasa do, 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 do dojazdu na tą misję? Bo mi się zdaje, że nie. Chociaż nie, tutaj jest przejazd, tylko siebie, siebie, sobie, siebie wszczelić na tą autostradę się pasuje i będzie gites. O, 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 dobrze. A, moment. Damy radę, spokojnie. Kurwa. Uda się, uda się, mówię wam. No dobra, może by pasowało się trochę rozpędzić przez, przed tą akcją. Kurwa, zwątpiłem. Zwątpiłem w życie w tym momencie. Zwątpiłem po prostu w życie. I po prostu, no nie, nie wytrzymuję. Sorry, stary, wezmę ci ten samochód. dwadzieścia jeden, dwudziestojednolatek? Jednolatka? Co kurwa, ona wyglądała na sześćdziesiąt lat. Eee, mindfuck? Nieważne. Lecim, lecim z tą misją, bo na czasie zależy mi trochę, żeby nagrać ten odcinek tak gdzieś do... Nie, obstawiam, że jakieś piętnaście dwadzieścia minut chciałbym też, żeby ten odcinek trwał, bo muszę zaraz wychodzić i ta, tak sytuacja wygląda. To na tej wyspie jest? A nie, pod mostem gdzieś. Pod mostem to mi biednie strasznie brzmi, ale musimy się z tą Klarą spotkać. <laughs> O, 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 o kurwa. I jest idealny wskok do wody. dziesięć tysięcy długu. Który to jest? Rozdaję ulotki. Stary, muszę cię ob- obrobić, bez urazy. Mogę? A nie, nie mogę. Masz pięćdziesiąt trzy lata, dziesięć tysięcy długu i nie mogę cię obrobić. U, masz przesrane życie. Ale zaczynamy misję.
Just lost everything. My hard drives, my network access. All right, I need to get back online. Where's Clara? Be careful, Aiden. Don't pull her into this.
Here.
Thanks.
Those men, who are they?
I don't know. Yeah, they must have picked up on the C T O S search.
That's why I wanted to see you. DedSec says that someone else has the system hack. I took it and I gave it to you.
Now, hold on. I didn't give it to anyone. I wouldn't.
We need to trust each other.
You know,
Coś z tym więzieniem było kombinowane moim zdaniem.
if you don't trust me, there's nothing I can do. Someone shot up my motel room. My sister's gone, and I have nothing. You are not my priority right now.
No, I know that. Of course.
Szczere. <laughs> Pierdol się.
Do you know this place? Somewhere near here. It's supposed to be the first test site for C T O S. It is known as the bunker. At least, that's how the urban legend goes.
The bunker? One with access to the entire city?
Undetected access. I've done months of research on it. City planning, zoning documents, things they don't want us to see. There's a blank spot on every map, right over there. Ish. And you've lost your damage deposit on a motel.
Czyli przenosimy się na tą wyspę w takim układzie.
Let's find it.
Okej. Tutaj będzie nasza kryjówka. About Island.
Inside that bunker.
Ile masz przychodu?
Undetected access to the whole city.
trzydzieści sześć tysięcy. Słaby przychód jak na haker, hakerkę.
Break right now. Who are you? If you can do that, you may be my way in. Tobias Frewer.
O, on też ma telefon. Jak to jest możliwe? Skąd sobie go skminił?
Well, somebody's been on that island recently. His name's Tobias Frewer.
Tobias, Tobias.
Tobias was one of the C T O S pioneers until Blume fired him. The man is vraiment crazy, or on drugs, maybe both.
Tobias, Tobias.
He lives right near here.
Będzie trzeba go zapamiętać.
There's a homeless camp.
He's homeless.
Jest bezdomny i z takim sprzętem śmiga?
He's got an underground shop hidden in there. DedSec goes there for some of the more rare hardware. You can't forget him. He's paranoid and won't talk.
I can be persuasive.
I'll let you do the talking.
You really want this place to be real, don't you?
It is real.
So you're buying into the legend.
Papa used to take me camping in Mont Tremblant. He'd always Say we were looking for treasure.
Proszę bez takich francuskich akcentów, bo francuskiego to ja nic nie umiem.
I didn't understand then that he was stealing from cabins.
Nic.
Gold watches, tools.
Nic, ja nic.
The look on his face when it was something special. Like one time, I found an old rusted coin with a regal emperor. He said it was an ancient Roman coin. Priceless. But he let me keep it. Said it was my door to a magic world, the whole Roman Empire.
Uhuhu, bezdomni się zabawiają.
Sold dollar. Stars in my eyes.
Well, I hope this bunker's real too.
It's real.
Oby był prawdziwy. Gdzie ten bezdomniak ze sklepu, który ma telefon?
There. That's where Tobias runs his shop.
Że tu?
Mostly black market junk. Sometimes you can find rare schematics, if you're lucky.
Dobra, to wbijamy.
He's not there. What now?
Someone here knows how to reach him. I'm gonna have a look around.
Ten ma telefon bez zabezpieczeń.
He's playing poker. I'll get them to deal me in.
Pogramy w pokera. Ja nie umiem grać w pokera. Proszę, tylko nie to.
Poker game, huh? Let's see where you're hiding.
Nie umiem.
Here we go. Hold on, what's this? Someone else is tracking the call. It's gotta be fixers.
No, super. Jedni i drudzy namierzają jednego typa. To będzie dobra akcja.
There they are. They'll hunt him down fast. I need to stop them.
To zwijamy szybko, szybko, szybko samochód. Nie wiem, czy ty, Klara, biegniesz z nami, lecisz z nami. Jak nie, to dym się. Chyba dym się. A my musimy ich zniszczyć. Więc lecimy jak najszybciej.
You were right, he's paranoid.
Tylko możemy.
But I found him.
You want to go alone, don't you? All right. I'll meet you at the island.
Ja pierdzielę, ten samochód to się do niczego nie nadaje. Patrzcie, jaką prędkość, prędkość rozwija. Ale nie, w sumie jak się jedzie, tak tnie się każdy zakręt, to jakoś da się go rozkręcić. Muszę się przesiąść, bo nie wytrzymam, nie wytrzymam. Auto jakieś, proszę, szybko. Spierdalaj. <laughs> Wow, to był knockout tak zwany yy, dziesięciostopniowy z przypierdoleniem z półobrotu, który trochę nie pasował za bardzo. No co, znowu mam tym jechać?
There they are.
Co tam było w tych aktach tych policyjnych?
They'll hunt him down fast. I need to stop.
Jakaś pornografia dziecięca? Dobra, jedziemy tym. Menele się takim czymś wożą, więc no cóż, trudno trzeba. O kurwa, B M W jest.
You were right. He's...
You want to go alone, don't you? All right. I'll meet you at the island.
Dobra, lecimy. Bawimy się w takim układzie. Ja sobie może tędy pojadę, o ile tu będzie przejazd. A powinien być. No jest, to dobrze. Teraz to oni już nie mają życia. Patrzcie, co się dzieje. Po prostu, kurwa, wjeżdżam ich jak w, w nich jak Rosja w Polskę. Nawet może trochę mocniej, z większym impetem. Fajnym vanem śmigałem, też bym takiego chciał.
I need backup.
Użyczcie vana, ziomeczki, jeżeli będziecie ta, tacy mili i w ogóle.
We're here. You need help? Ride's done. Catch up. He's got a gun.
Okej, zabici.
Clip him now! He's bailing.
Nie, wsiadaj, wsiadaj do tej B M W szybko. Uciekamy. Dymimy ich. Chociaż nie tak bardzo, bo kurwa widzę, że siedzą mi łeb w łeb na ogonie. Ups, ups, ups. Nie wiem, co daje w ogóle te zmiany tych billboardów. W sumie tak patrząc to chyba nic, bo tylko tam się jakieś napisy ujawniają, takie wiecie. Jak widzieliście przed chwilą.
Hit him!
Ja cię pierdzielę. Dobra, ładujemy się w, to, w ten teren. Pociąg możemy zatrzymać. Tak, dla zabawy. Ciekawe, czy się zderzą pociągi. Dwa na jednym torze w tym samym czasie to jest już jakieś ultra komplikacje. Jak to jest możliwe w ogóle?
Stay alert. This one's smart. Shit, I lost him. How the hell did he manage to shake us off?
Okej, no to ciśniemy na pokera.
Okay.
Time for a little poker with Tobias Frewer. He's my key to Clara's Island.
Tylko kurwa jestem w takim miejscu, że nie jestem godzien z tego wyjechać w ogóle. Dobra, dymię. Dymię to po prostu, bo już mi się nie chce tak daleko jeździć. Znajdę sobie jakiś pojazd na autostradzie. O, na przykład, nie, ty jesteś zbyt słaby w samochodzie, Pontiacu tak zwany, przeze mnie. Albo wiecie co, zamówmy sobie samochód, czemu nie? Nie, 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 online mnie nie, nie interesuje, a w misji nie można zamawiać samochodów, no to Lipton. Lipton, Lipton, Lipton tak zwany. A mogę się chociaż przeteleportować gdzieś? Fajnie by było. Gdzie ten poker był? A, tu jest, okej. To tu bym się... No nie. Muszę z buta, nie z buta, tylko chociaż jakimś samochodem cisnąć. Ale tu widzę fajne autko, którym zapowiada się świetnie jeździć. Tu Chains. Lecimy. Na tą autostradę by mi pasowało zbić tam wcześniej. Kurwa, zjebałem sytuację. Słaby ten two Chains. Gas station, gas station. Give me danger. How used to be. O, jakiś taki folkro, folklor, czy jakoś takoś.
Say what you order. World out of order. Paid the fuck, Father Time ain't never lost. The boss. Y'all ain't
Ale będziemy w pokera z bezdomnym młócić. Już nie mogę się doczekać.
cause they don't get it. Fire music. My aim is forget what my name.
Gdzie? Tutaj? W domu kogoś? No nie wiem, co? W piwnicy jeszcze? Co oni sobie tu urządzają?
Poker out here. Who'd suspect?
Właśnie tak myślałem, że na nielegalu.
It's Tobias.
Tobias, który to jesteś ty? To ten pewnie w, w bluzie z polarem. Znaczy no ten. To jest pewnie Tobias, tak mi się zdaje. Wchodzimy, nie?
Deal me in.
Nie umiem w pokera za cholerę grać, więc nie liczcie ode mnie, jak, że będę coś tutaj robił, jakieś w ogóle skille czy coś w ten deseń. W ogóle nic, żadnych podstaw pokera, nic, nic, kurwa, co my mamy? Nie zobaczyłem nawet, ale wiem, że jedną damę. Hmm. Obstawiamy. Dobra, dajmy, nie wiem. czterdzieści niech będzie.
Who are you? I don't know you. I, I, I don't know him.
Relax. Are you Tobias?
None of your business.
I'll take that as a yes.
N- no, take it as none of your business.
That's a nice attitude. Is that why Blume fired you?
Uhuhu, ale zwiał.
Tobias, stop!
Obsrał się konkretnie, szefuncio.
Lay off the horn, dipshit.
Mam go złapać, czy...
Damn it.
Aha, czyli jednak go mam złapać, a nie unie unieszkodliwić kończynę na przykład. O, to będzie ciekawe w takim układzie. Lecimy za nim.
Tobias, stop!
Tobias.
Who sent you?
Nie zabijaj go, czemu ja tego nie przeczytałem wcześniej?
Damn it.
Nie patrzyłem się jakoś na ten cel całkiem. Mi pisze, żebym go nie zabijał, a on do mnie może sobie strzelać bez przyporu. Zajebista sprawa, Tobias. Zachowywałbyś się trochę jak człowiek, a nie jak bezdomny. Chociaż on jest bezdomnym, sprzedającym różne ciekawsze rzeczy. Dla D C ku ponoć. Dobrze jest. Złapany został.
All right. I just need one thing, and then I can let you go.
No, no way. They'll find out.
I'm not one of them.
Why should I trust you? Ah!
Because I could shoot you and take it.
Ah! Oh, that ain't an answer, man.
All right. I don't work with whoever you think. No one needs to know about this conversation.
No power to the bunker. They cut it.
There's no power, do you get it? Might as well call that place a tomb.
All right. I can deal with that.
That's all it ever was when you think about it. A tomb. Anyone that ever touched that fucking place. We all have one foot in the grave, but I... I'm okay. I'm safe here. Mostly.
Sure. Tobias. May I have the bridge remote? Please?
O!
I built it, you know. The remote.
Yeah.
That's what I do, I build.
That's great. Let me have it.
Yeah. Fine. Sure. Uh, yeah, you take it.
Great.
Yeah, it's your funeral. Yeah, it's heavy, huh? Trust me, man. It only gets heavier.
On coś z tym zrobił, kurwa.
Hey, listen.
Jakiś podsłuch może nałożył czy coś.
I mean, whatever. You come see me. I build stuff.
You do.
Dzięki, stary, no ale... Możemy kiedyś przyjść do niego, zobaczyć co buduje. Mąci jakieś zestawy pewnie fajne. Sklep Tobiasa. Nielegalny oczywiście, no bo jakże on by mógł być legalny. Zagłuszenia, zaciemnienia i te sprawy. Dobra, kolejna misja ukończona, główna. I co teraz? W sumie pytacie pewnie. O, fajny motor. Weźmy sobie... O kurwa, jaki ścigacz. Ja pierdolę, jak, jaki szybki.
I could easily end up a like Tobias. I'm being chased by the same people. Yeah, I guess I'm homeless now too.
Dobra, fizyka, ziom.
He was high on medication or something.
Zajebista. Tak, dobrze.
That guy's got to be careful. He's got fixers after him. If they find him, who knows what they'll do.
Jeszcze pewnie Klara dzwoni.
Hey, by the way, Maurice volunteered a location.
O, Jordi.
He seems convinced you'll find something there. He says if you want answers, you'll have to follow his trail. Whatever the hell that means. Might lead to something, though, right?
He will. This is good. He wants me to understand why he did it. You need to reward him with something, okay?
What, like a cookie?
I don't know. Get creative.
Ups, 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 to musiało boleć. Dobra, wiecie co, to ja myślę, że możemy skończyć odcinek. W każdym bądź razie, jeżeli wam się podobało, podobało, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie tak samo. Eee, w następnym odcinku nie wiem, co będziemy robić, nie mam za bardzo pomysłu. Zobaczę, zastanowię się i będziemy coś robić na pewno. A tymczasem to było na tyle, ja się z wami żegnam, tak jak mówię, i cześć wam wszystkim.